Za siedmioma górami, za siedmioma lasami, tam gdzie chłodny wieje wiatr, w śniegu dreptał hmm. Renifer Rudolf. Hmm. Swoim czerwonym nosem wskazywał drogę drużynie dzielnych elfów. Wracali z dalekiej podróży ze specjalną przesyłką dla samego świętego Mikołaja. Wędrowali przez wysokie góry, śnieżne doliny, mijali lasy, aż ich oczom ukazało się magiczne miejsce, które zwą wioską świętego Mikołaja z tą bombką, tak, tak, dobrze, dobrze, tak, tak, o, tak, tak, dobrze. ostrożnie, fajt łapku. tak. Antonino, witam cię w mojej wiosce. Jesteś tam? Pomachaj do mnie, o, właśnie tak, spójrz, właśnie ubieramy choinkę. No, ta lepsza. I prezenty pod choinkę, a bombki na choince. Witam, drogie Elfy. Nareszcie dotarliście. O, wyprawa się udała. Dziękuję za przesyłkę. Zaparkujcie Rudolfa i ogrzejcie się przy ognisku. Antonino. Przedstawię ci naszych mieszkańców. To Rudolf, jego pełna moc to 500 koni. To znaczy reniferów. A całej wioski dogląda Sowa Śnieżynka. Roznosi magiczny pył i pomaga nam ubierać choinkę. I nasza wiewiórka Zwinka, co kocha orzeszki. A to Sarenka Balbinka. A tutaj mamy choinkę. Przydałaby się tylko gwiazdka na czubek. O. Cześć gwiazdeczko. ワシ <laughs> <Yep. laughs> にか <noise> いノ <noise> To o tobie jest ta księga, którą Rudolf mi przyjął. Zobaczmy, co w niej jest. O, tutaj twoje zdjęcie. Wiem, że masz swój własny pokój. Zobaczmy, co mamy w tej księdze. Jesteś cudowną dziewczynką. Uwielbiam, jak się bawisz. Masz wtedy tyle radości, jest tu też taka rada, dużo ćwicz i uprawiaj sport. O, nadszedł już czas, to znak, że pora wracać do domu. Hmm. Antonino. O, mamy trochę światła, zanim przyjdą elfy, to może pokażę Ci, kto najbardziej ciebie kocha. Tak, spójrz. Kogoż my tu mamy na pierwszym zdjęciu? Babcia i dziadek. Oni tak mocno kochają. A kto jest na drugim zdjęciu? Cała wasza rodzina. Dobrze razem wyglądacie. Och, jak oni bardzo Ciebie kochają. Zazdroszczę, zazdroszczę. No, oczywiście pamiętaj, żeby po filmie ich przytulić i powiedzieć, że też ich kochasz. O, to elfy już do nas biegną. Gdy nadchodzi wieczór, elfy przenoszą się do swoich własnych, maleńkich domków, ukrytych tu i ówdzie na półkach pomiędzy książkami. Są i nasi mali mieszkańcy. O, a to nasz gwiazdorek i jego malutki domek. Hmm, ale czysto dzisiaj elfy mają w swoich domkach chyba wczoraj miały dzień robienia porządków? Jest i mądrusia. Zobaczcie, jak czmycha do swojego domku. U niej zawsze najczyściej. Fryzurę ma idealną. O, jest i fajt łapek. O, o, chyba znowu coś pomylił. A to jest kolejka, którą elfy jeżdżą między domkami. Widzę, że pieski cały czas jej doglądają. Choć Fryzio woli się bawić z elfami, a dyziot dzwoneczkiem. Błyskotka najbardziej lubi bawić się z pieskami. A to elfka promycze i migotka. Migotka uwielbia bajki i opowiada je pieskom na dobranoc. A to jej ulubiona zabawka, reniferek. O! Siop! Oho! O, oh, to jest księga o tobie. Co my tu mamy? Antonino? Masz już cztery latka? Podobno bardzo lubisz oglądać bajki. Chciałbym Cię pochwalić za to, że bardzo kochasz rodziców. Podobno czasami nie sprzątasz zabawek. Czy to prawda? Wiem też, że marzysz o zostaniu kosmetyczką. Antonino? Zgadza się to wszystko? Czy to prawda? A co to takiego? Słyszałaś promyczku? No nic, co jeszcze tu mamy? O, a tutaj mam zdjęcie Twojego prezentu. Już nie mogę się doczekać, jak Ci go przywiozę. Sprawdźmy jeszcze tylko jedną rzecz. Nie widzę cię na liście grzecznych dzieci. Musisz zacząć bardziej się starać. Na pewno dasz radę. Dobrze, to już wszystko. Zaraz będę rozwoził prezenty, tylko jest taki problem. Nie wiem, czy w tym roku zmieszczę się do tych kominów. Wiedziałem, że te ciasteczka na śniadanie to zły pomysł. A, dobra. Chodźmy sprawdzić na moim kominie, czy to się uda. Poćwiczę trochę. Ciasnota, te, te gołębie jakieś ciasne te korzenie teraz robią, gorzuchy jakieś takie grube. Ech, ech. O, fajtłapku, A co ty tutaj robisz? Dobrze, że jesteś. Poborzysz mi z prezentami. Tylko na blade kopytko Renifera zgubiłem pergamin z adresami dzieci. Antonino? Chyba nie będę mógł przywieźć ci prezentów. Ajaj. Aj, aj. A co tu masz? Bergami! Uratowałeś święta. Dzięki tobie rozwiązę prezenty. Za razem dla fajtłapka. Uratował święta. Brawo dla bohatera! klaszmy razem dla Fajtłapka. Z całych sił! Brawo, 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 brawo! O, to teraz sprawdźmy dokładnie, gdzie mam lecieć. Chwileczkę... Kojarzysz? To chyba znane ci miejsce. Ustawię je w nawigacji Renifer Maps. Fajtłapku, zbieramy się. Będziemy lecieć. Jesteś tam? Czekaj na mnie, zaraz do ciebie przylecę. Do zobaczenia, papa! Pa.